Zaszczyt ogłoszenia światu jego nazwiska przypadł chilijskiemu kardynałowi protodziekanowi Jorge Arturo Medinie Estevezowi.
Annuncio vobis Gaudium Magnum.
To on jako pierwszy wyszedł na balkon i wypowiedział łacińską formułę Habemus Papam.
Habemus Papam.
Kardynał Józef Ratzinger przyjął imię Benedykt. Kilka minut później czerwone zasłony w drzwiach balkonowych ponownie rozchyliły się i nowy papież ukazał się światu po raz pierwszy. Pod białą szatą papieską można było ujrzeć momentami czarne mankiety kardynalskiej sutanny, którą miał na sobie podczas konklawe.